Teraz do taty, do aparatu.
Chodź.
Tatuś ci...
Chodź.
Tak, tatuś ci aparat pokaże.
Chodź.
Idź do taty.
Chodź.
No, no idź, idź do taty.
Chodź.
Chodź, chodź.
No. Puść piłeczkę.
Tak. Puść piłeczkę, idź do tatusia, tatuś ci da aparat.
I chodź do taty.
Aparat ci da.
Chodź. Iwo.
No idź tatusia, do tatusia, no.
Chodź. Chodź do taty. No chodź. Idę, idę tata. Idę, idę.
No idź, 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 idź tam, tata, tata.
Babcia, ale weź tą piłkę. Bo mu podstawiasz pod ten.
A, no o, daj piłkę.
Iwo, chodź.
Słońce się.
Iwo, chodź do taty.
Idź do taty, patrz, tatuś coś da.
Iwo, chodź. Chodź.
Aparat ci da, tatuś.
Chodź.
O tam.
Zobacz.
Zobacz, co ci da. O tam ma.
Iwo.
O to pudełkowo daj, opakowanie, będzie bawił.
Iwo, chodź.
No idź, patrz, tatuś ci coś da.
No chodź.
Daj piłkę.
Opa.
O tu po piłkę, chodź. Chodź tu po piłkę, do taty. O, tu. Chodź do taty. Po...
Teraz to on pójdzie.
Musi wstać najpierw.
Chodź, miśku. O, Lajka.
Tata. A pójdzie w drugą stronę do taty albo do piłki? Chodź. Chodź tu. Iwo.
No on idzie tam.
Co tam jest? Puść.
O, z tatusiem pograsz w piłkę. No, idź po piłkę.
Chodź.
Chodź, idziemy, idź po piłkę. Tatuś da piłeczkę.
No chodź.
On jak ma ochotę, to on jak nie bardzo, to...
Za daleko to on nie pójdzie.
No.
Ale staniesz? No to wstań.
Przy piłce tak.
Chodź. No tak. Wstań. O tak. Wspiąłem się, tata. Wspiąłem się. Tata weźmie teraz piłeczkę, tak. Nie będzie tata wstrykał zdjęcia, nie. Tutaj jest guziczek, tak. Mama.
Daj mamie rączkę, żeby stanął.
O, chodź, chodź. No chodź. Chodź.
<laughs>
No wstań. Ale musisz wstać. No chodź.
Nie, to, to z piłką nie wyjdzie.
Łapa. Chodź tutaj, chodź. Ale wstać musisz, chodź. Masz. Weź go, trzymaj.
Kogo?
Aparat.
Aparat. Tutaj sobie staniemy, tak.
Ale to się nagrywa?
Tak. Stań sobie pięknie, zobacz, położymy piłeczkę tam. I pójdziemy do niej, tak? Pójdziemy, no tak. Idziemy do piłeczki. Gdzie jest piłeczka? Chodź do piłeczki.
On patrzy na, na ten, na telewizor.
Chodź do piłeczki. Tu, tu, tu.
Na daleko.
Chodź. Chodź do piłeczki. Uuu. Kto tak stoi? Chodź. Chodź, no tak.
O. <laughs>
Pięknie.
Iwo, brawo!
Nos. Słoneczko.
To tak pije, nie stoi.
Tak, słońce mu przeszkadza, bo się krzywi. No jeszcze raz, do taty. Tata, wołaj go.
Pójdziesz do mnie? Chodź. Chodź. Daj piłeczkę, tak.
Do taty teraz pójdzie.
Oj, zasłania to.
O, jest. O, jak raźnie.
Słońce, chodź teraz.
Tata weźmie piłeczkę, zobacz. O, i zobacz. O, i koniu, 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 koniu.
<laughs> Koniu, koniu.
Tak. Opa, tata weźmie piłeczkę, daj rączkę. Weźmie piłeczkę tam, zrobi tak.
Chodź tu do.
Bliżej trochę, bo jak za daleko, to nie przyjdzie.
Chodź do piłki.
No idziemy, idziemy.
O, no dobrze, dobrze.
Chodź do piłki. Tutaj, tak, tak.
Teraz
Idę sam.
Ty, ale powiem ci, że na przykład w tym pokoju jak szedł, jak prosto szedł, ze trzy kroki, prosto.
Jestem.
On zależy kiedy.
Pijany, pijaku.
Jeszcze jest pijany, ale
Pijaku.
Halo, dzień dobry.
jak wypił wódki, to...
Tu, tak, tu jestem ja. Pierdóła. No.
Ale już, już coraz lepiej, coraz lepiej. <laughs> Co dzień po trochu.
To może pan Paweł przyjdzie?
Ups.
No już masz.
Czekaj, tata, czekaj.
O, tata patrzy, widzisz, patrzy na ciebie, bo żebyś ty piłkę.
No i co? Jeszcze może pochodzimy, bo widzę, że ma ochotę.
No, bo on się ogląda na ciebie, ty się ogląda, co byś mu przytrzymał tę piłkę.
Daj mamie, mama będzie trzymać.
Daj rączkę, zobacz.
Chodź do mamuni, chodź tutaj do piłki.
Bliżej, bo mu za daleko daje, za daleko do chodzenia.
Tak.
Tak, no pewnie, no.
Jezu. Jezu, kochany.
Tak, sam idę.
Odwal jest. Jezu, jaka radość.
O, <laughs> i klap na dupę.
Uuu, i kla. To był do tyłu.
Tak, ale się podniosę. No pewnie.
Tak. Ale będę tu przy nim muszę, bo jak nie upadł się już.
<laughs> Co to się dzieje?
No jak ty piłki przytrzyma.
Zmęczyłem się, powiedz.
No. Pchnij tata tę piłkę jeszcze.
Tylko, no, musi zostać.
Teraz pójdzie do taty. Uuu, za daleko ta piłka poszła.
Tata, weź rękę.
No idziemy, idziemy, chodź, chodź, chodź. Tata cię trzyma, chodź. Tak. No tak. Daj rączkę. Pójdź do mamy, zobacz.
Ta buzia, czemu ta buzia taka otwarta?
Bo to pomaga, babcia, nie znasz się.
Chodź, chodź.
A.
Chodź do mamuchy, do piłeczki, tak.
Jaki cień.
No idziemy. Idziemy.
O, telefon dzwoni. Kto? Chodź, no chodź, chodź do mamy. Tak, chodź do mamy.
Tak?
No chwilę.
No.
Kto to dzwoni?
Słucham? Nie, a co?
Niuniu.
Cała szyja mokra.
Chodź, myszko.
Iwuś, zobacz, co ma mama.
Iwuś. Chodź tu. Tak, chodź.
O, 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 o,
Tu. Tak. Idę sam. O matko, klapnąłem się na dupę.
ale...
No tak.
Jeszcze
No.
Jeszcze raz?
Umiem.
Chodź, jeszcze pójdziemy raz. No. Przyjdziemy po piłkę. O, patrz, on sam pcha tę piłkę. No chodź. Pójdziemy do tyłu. Oj, przepraszam.
Do tyłu to niech nie chodzi.
Nie, nie, o tak. Patrz, do przodu, do przodu, tu. No i do piłeczki, no do piłeczki.
Chodź tu, no.
No chodź do mamusi, do piłeczki, do piłeczki, do piłeczki.
No tak, taka piłka.
Patrz, już odpyla, idzie, o, o, o. O, teraz do babci przyjdzie. Chodź do babci. Chodź, do babci chodź. O, on do tej piłki jednak, to mu pasuje.
Idziemy z piłką, tak? Dobrze. No to chodź.
Dupę obtłuczaj, dawaj.
Ma miękkie lądowanie. Gdzie baba?
Idź, idź. Idź, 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 no i to zobaczysz. Idź.